Co się stanie, jeśli zignorujesz swoją prostatę? To nie jest tylko problem starszych mężczyzn. To bomba z opóźnionym zapłonem. Z każdym rokiem po czterdziestce ryzyko problemów z prostatą rośnie, ale wielu mężczyzn nie robi nic, aż jest za późno. Prostata to mały gruczoł, ale jej wpływ na twoje życie jest ogromny. Kiedy się powiększa, a to dzieje się u większości mężczyzn, może uciskać cewkę moczową. Efekt? Problemy z oddawaniem moczu, częste wizyty w toalecie, a nawet ból. Pobudki w nocy, przerywany strumień moczu. Znasz to? To mogą być pierwsze znaki, że prostata domaga się uwagi. Ignorowanie tych objawów może prowadzić do poważnych konsekwencji. Zakażeń dróg moczowych, kamieni pęcherza, a w najgorszym przypadku raka prostaty. Dobra wiadomość? Wczesne wykrycie może uratować twoje zdrowie. Nie czekaj na alarm, badaj się regularnie i słuchaj swojego ciała. Prostata nie poczeka. Ty też nie powinieneś.